Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Wróciłem z krótkiego urlopu i zabieramy się za segregację czy sortowanie naszego miksa. Dobra, co my tu mamy? Słuchajcie, to jest jedno zamówienie, które tutaj jest na stole. Kompletowałem to chyba z półtorej godziny. No to jest największe zamówienie, jakie do tej pory mi przyszło na Bricklinku kompletować. czterdzieści brików takich jeden na dwa, dwadzieścia brików tych, dwadzieścia tych, czterdzieści brików dwa na dwa, yy, jakieś narożniki. No wszystko to, co mu było potrzebne. Konie są dwa, yy, dwa czarne, dwa białe, jest flaga piratów, yy, są tutaj rycerze, yy, dwie figurki, jest taki tors, dosyć poszukiwany. Też wszystko jest w stanie, w stanie bardzo dobrym lub takim, no jest to używane, ale jest to w przyzwoitym stanie, nie jest nigdzie popękane. Są tego typu elementy, jak właśnie akcesoria, takie tarcze. Tu jest kolejny tors. Dużo plate'ów, też chyba po dwadzieścia, po czterdzieści elementów, po czterdzieści sztuk. Jest taki też pa-, panel, to się nazywa, nie pamiętam, chyba to jest jakiś panel też właśnie z serii Adventures. Tak sobie właśnie to układam. Nie mam tych kubeczków jeszcze, które, to znaczy mam, ale wygod-, wydaje mi się wygodniej na tą chwilę jest mi układać po prostu na stole, bo widzę, co jest. Później łatwiej jest mi też przy pakowaniu tego. Tutaj mam jeszcze kolejne zamówienia, które idą. To jest akurat zamówienie, które idzie na Polskę, ale tutaj mam jeszcze dwie przesyłki zagraniczne. Tutaj mam wykaz elementów z Bricklinka, jest już koperta przygotowana i w środku zamówienie. To jest takiej średniej wielkości zamówienie, takie, które dosyć często wpadają. Tu są posegregowane już na woreczki plejty. Tutaj są figurki, akcesoria do nich. Tu jest kolejna figurka, która jest kompletna, ale rozłożona. Ja zazwyczaj właśnie tak wysyłam figurki, ponieważ w transporcie mogą, będąc całe złożone, mogą się po prostu gdzieś uszkodzić, wykrzywić. Tutaj tak samo jest derka od konia, też zapakowana w folię bąbelkową. No to, to jest akurat droższy element, więc żeby on był w miarę dobrze zapakowany, to, to właśnie dokładam folię bąbelkową. Tutaj też ta nadmuchana, nadmuchana torebeczka bąbelkowa, ona tworzy też taki bufor powietrza w środku.
No dobra, ja sobie teraz przejdę do pakowania tego zamówienia. Nie będę Was zanudzał tym, chyba że w komentarzach będziecie chcieli, żebym pokazywał Wam no właśnie jak to pakuję. Ja teraz zrobię to poza kamerą i przejdziemy dzisiaj do tematu naszego odcinka. Mamy tutaj klocki posegregowane na kolory, czyli dokładnie to, co robiłem w poprzednim odcinku w serii o miksie. Tutaj wyświetla Wam się film, więc jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to możecie go teraz obejrzeć. No i co? Byśmy zaczęli może od czegoś prostego. Od którego? Może od czerwonego koloru, co? Dobra. Yy... Przygotowałem sobie te kubeczki. To jest jeszcze zrobione nie tak, jak powinno być, bo te kubki powinny być przezroczyste, żebym mógł widzieć, co jest w poszczególnych kubkach. I trochę mi to utrudni pracę, ale nie chciało mi się jechać do sklepu po jednorazówki. Dobra, przechodzimy. Wysypujemy te klocki. Dobra, i jak to segregować teraz? W tym momencie, gdybym miał segregować te klocki z podziałem na każdą jedną kategorię, to siedziałbym tutaj nad tym strasznie długo. Jeżeli mam taką kupę klocków przed sobą jak ta, tego w zasadzie nie ma dużo, ale mimo wszystko i w tej kupie klocków miałbym szukać jednego konkretnego, jakiegoś małego klocka, to straciłbym na to szukanie po prostu ogrom czasu. Nie o to w tym wszystkim chodzi, żeby, żeby tracić czas. Moim zdaniem jest lepsza metoda. Dużo łatwiej i szybciej sortuje się, kiedy rozdziela się klocki na większe kategorie. Na przykład briki, jeden, drugi, briki, briki. Gdzie mamy briki? O, wszystkie briki, na przykład jeden na jeden. Później briki modyfikowane. To są na przykład e, różnego rodzaju slopy, jakieś takie, mogą być e, wedge. To wszystko w zależności od tego, jaki mamy miks, e, to wydaje mi się, że te kategorie w jakiś sposób można też dostosować. Później kolejną kategorią mogą być plejty. Plejty jeden na ileś. Plejty dwa na ileś, prawda? E, różnego rodzaju jakieś tile.
tego typu technikowe. Ilość tych kategorii y, może być dla każdego miksa inna. Ważne, żeby nie męczyć się z szukaniem klocków, tylko jechać z automatu. Y, no i przede wszystkim nie tracić czasu na zbędne szukanie klocków. Ok, teraz jak już wszystko jest jasne, to jedziemy z tą segregacją. Dobra, i teraz tak. Mamy to posegregowane już na z grubsza na jakieś tam większe kategorie. Wyszło tego więcej niż przypuszczałem, że, że myślałem, że uda mi się zamknąć w dziesięciu piętnastu kategoriach, a tu jest chyba ich ze trzydzieści. No ale dobra. Generalnie zasada jest taka, że w jednym kubeczku mamy różne klocki, tak? Mamy takie jednego typu, ale mamy też taki, który jest bez okienka, no i mamy też jakieś takie dwa mniejsze, więc to wszystko sobie wrzucamy tu. Później będziemy to segregować już na y, konkretny kształt, chociaż w moich zasobach takie klocki i tak są w jednym y, woreczku, bo nie mam jeszcze wystarczającej ilości y, regałów, żeby katalogować je na y, osobne kategorie. Więc na razie on sobie wędruje tutaj i zazwyczaj na tym etapie bywa, że trafiają się klocki połamane, pogryzione, porysowane, klocki niedomyte, ale też i klocki y, bardzo dobrej jakości. I teraz tak, jeżeli chodzi y, ogólnie o klocki uszkodzone, ale też i y, te dobre, to ich jakość sprawdzam na późniejszym etapie. Y, Teraz nie tracę czasu na to, żeby przyglądać się każdej sztuce z każdego boku, żeby przyglądać się, czy jest oryginalna, czy jest niepogryziona i tak dalej. Teraz jedynie interesuje mnie konkretna kategoria klocka, czyli to, gdzie mam go wrzucić. Chyba że jego stan jest tak zły, że nie muszę się przyglądać, tylko od razu mogę go odrzucić i już. Na temat jakości używanych klocków Lego nagrałem osobny film, więc jeżeli chcesz wiedzieć, jak ja oceniam jakość klocków i jaki stan jest dla mnie akceptowalny, to zapraszam do zobaczenia tego filmu, który się teraz wyświetla na górze w zakładce. Więc jeżeli na pierwszy rzut oka nie widzę uszkodzenia lub poważnego zabrudzenia, to wrzucam taki klocek do odpowiedniego kubeczka, a nad jego jakością będę zastanawiał się później.
Been so long, why you keeping me waiting? All I want, All I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Me, me, lose trust me, trust me.
Rozsypałem sobie kolejne e, klocki, tym razem szare, do segregacji. Zostało mi jeszcze ich e, tyle. Są ciemno, ciemnoszare, czarne są pod spodem. Tu są te zielone z podróbkami, figurki i koła. E, nie zostało tego jakoś specjalnie dużo, poza tym, że e, te ciemniejsze klocki tu ciężej segreguję. Jest ich dosyć sporo, ale zaczniemy jeszcze od tych szarych może. Dobra, dobra. Najpierw tracisz czas na rozdzielanie te klocki na kolory, później na większe kategorie, później na mniejsze i każdy z tych klocków miałeś już ze trzy albo cztery razy w ręku. No można by tak pomyśleć, że to jest takie, mm, takie małymi kroczkami gdzieś przechodzenie przez ten proces, proces, ale mi się wydaje, że to jest najlepsza metoda. Nie ma szybkiego sposobu na posegregowanie takiej góry klocków w jakimś tam krótkim czasie. Po prostu trzeba przysiąść nad tym i pooglądać każdy klocek z każdej strony pod różnym kątem, jego oryginalności, jego czystości i tak dalej. Dlatego ogląda się kilka razy ten sam klocek, bo najpierw rozdzielamy go na, na kolor, później na kategorię, później na to, czy on jest czysty, czy oceniamy jego jakość i tak dalej. Jest tutaj zbyt wiele czynników, żeby bardzo szybko móc ocenić, czy dany klocek jest, jaką on ma kategorię, gdzie on ma się znaleźć. Trzeba sobie uświadomić to, że praca z używanymi klockami Lego to nie jest wyścig, to nie jest praca na czas. Tutaj po prostu przy tym trzeba trochę posiedzieć.
All I want, all I want, me and you,
<clears throat> Powiem Wam, że jakoś szybko to idzie. Eee, wcześniej jak segregowałem miksy, to dłużej mi z tym schodziło. Eee, nie wiem, w zasadzie może, może dlatego, że robiłem to bardziej w domu i jakoś tak e, nie było na to warunków. E, teraz tutaj w biurze, jak jestem u siebie, to sami widzicie, że jakoś sprytnie to idzie. No, znaczy najgorzej to będzie z czarnymi, mm, bo te klocki, no, one się będą słabo widoczne e, i zrobi się z tego taka wielka masa. To zaraz zobaczycie sami, o, połamańce takie, ale to mówię, później będziemy to segregować. Później będziemy to jeszcze segregować na, jeżeli chodzi właśnie o jakość. Na razie tylko jedziemy z, mm, z kategoriami, żeby to później nam się łatwiej dzieliło czy sortowało. Tu jeszcze widzę, że jest jakiś... Dużo jest połamanych, powiem wam. Pierwszy raz widzę w miksie, żeby było tak dużo połamanych klocków. Zazwyczaj jak się jeden jakiś trafi, to jest w ogóle szok, że, że jest połamany klocek. <clears throat> Bo takie pogryzienia czy coś, no to to jest, wydaje mi się, jakaś naturalna taka sprawa, no bo dzieciaki się tym bawią. Dobra, ja sobie skończę to segregować w przyspieszonym tempie i zaraz weźmiemy się za czarne. <clears throat> Ja nie wiem, czy wy coś zobaczycie na tym filmie z segregacji tych czarnych. Może jakoś inaczej aparat bym ustawił. Dobra, teraz może lepiej będzie to widać. No, powiem wam, że z tymi czarnymi to jest zawsze najgorzej. Bo one strasznie się zlewają i się ciężko to segreguje. Na początku, kiedy można wybrać jeszcze w miarę takie duże elementy, to jest ok, ale przychodzi taki moment, że nie wiadomo, na co się patrzeć. Nie wiadomo, za które klocki się wziąć, bo wszystkie wyglądają podobnie.
Dobra, zaczyna tu miejsca trochę brakować. Trzeba będzie to odstawić. Nie wiem czemu nie pakuję tego od razu w to fajne pudełeczko, które sobie naszykowałem. Pod ostatnim filmem Jakub zamieścił taki komentarz, żebym zrobił film na temat tego, jakie miksy kupować, gdzie kupować, jakie polecam i tak dalej. Myślę, że zrobię na ten temat film, ale teraz mogę Wam tak na krótce, pokrótce opowiedzieć. Więc generalnie polecam miksy na początek, tak? Jeżeli mówi na, mówimy na początek, to polecam miks, miksy wielkościowo podobne jak ten. Tutaj było jakieś tam siedem i pół, sześć i pół. Ciężko powiedzieć ile dokładnie, bo tam jeszcze były... Jest trochę podróbek, więc tego jest tam z sześć kilo pewnie. E, tego wszystkiego. I takie miksy myślę e, polecam na początek, e, bo w mniejszych miksach, takich dwu, trzy kilogramowych, to nie ma za bardzo roboty przy tym. Ale jak najbardziej można też takie trójki kupować. E, ja też kupuję, kilka kupiłem takich miksów. Tylko no właśnie, yy, takie trójki też przyjemnie się robi, bo to się yy, w miarę szybko yy, segreguje. Takie już widzicie, yy, one mają dużo yy, elementów jednego rodzaju. To w zależności też, to jakby nie ma zasady tutaj, prawda? Ale na początek właśnie polecałbym takie pięciokilogramowe miksy, żeby w ogóle zobaczyć, czy, czy mi to odpowiada. Z takiego pięciokilogramowego miksa to już można, no trzeba trochę pokombinować, tak? Sami widzicie. Tych kubeczków jest dosyć sporo, a to są dopiero jakieś kategorie, które będziemy jeszcze dalej rozdzielać. Zobaczcie te tajle na przykład. Tu są i podwójne, i pojedyncze, i jeden na jeden, i jeden na sześć, różne. To trzeba będzie dalej segregować. Na pewno, żeby zacząć pracę z takim miksem, to trzeba wziąć pod uwagę to, że trzeba po prostu mieć na to miejsce. No i też jakiegoś, jakiś system przechowywania tych klocków, bo trzeba będzie je gdzieś jednak układać. A jeżeli chodzi o, o to, gdzie kupuję, no to Tam, gdzie dzisiaj wszystko się kupuje, na różnych aukcjach, czy w ogłoszeniach na O L X-ie, czy Marketplace. No musicie szukać. Też trzeba trochę się rozeznawać w klockach, żeby wiedzieć, jakie klocki po prostu kupić, nie? Dobra, słuchajcie, chyba przyszedł ten moment, że nie wiem, za co się wziąć. Za które konkretnie klocki. Muszę trochę tutaj oczyścić to pole dookoła, żebym miał gdzie sobie układać. I, i, i jadę z tym dalej. Dobra, trochę nam się oczyściło to pole. Można dalej układać. Mam słabą baterię w aparacie, więc jakby coś walnęło, to z góry przepraszam, postaram się to jakoś telefonem może dalej dograć. Dobra, aparat mi padł, a telefon też nie jest w najlepszej kondycji, więc co? Yy, pokażę Wam może na tą chwilę, jak to wygląda, bo zostały nam tylko czarne już w zasadzie yy, do rozdzielenia. Yy. Jeszcze tutaj chwileczka roboty z tym jest i, yy, i będziemy mieli skończony yy, ten etap sortowania. Pokażę Wam mniej więcej, jak to yy, teraz wygląda. Tutaj są jakieś okna, tu jakieś różnego rodzaju, mm, ciężko nawet to nazwać, jakieś y, technikowe połączenia. Tutaj silniki, tu jakieś większe, a to są panele, ale są też i takie zwykłe, y, po prostu wysokie briki. Tutaj są jakieś maski, dachy, tutaj takie małe panele. Mm, tutaj są jakieś takie wedge. Tutaj są plate'y z klipami. No sami widzicie, jak to jest tutaj mniej więcej porozdzielane. A tutaj co się zapodziało? O, tu jest daszek, który powinien być tu. O, i mamy jeden kubeczek wolny. O, bardzo dobrze. Co tu dalej jest? Groszki. Tu są wolne kubeczki, tam są zębatki, tile. Tutaj też wedge, które można też połączyć tutaj razem z tymi. O, i kolejny kubeczek. Niech sobie stoi tutaj. Co mamy? Tutaj te skrzynki, zębatki, e, drabinki, to Wam pokazywałem. E, tutaj mam modyfikowane briki i e, je trzeba będzie jeszcze później posortować. E, tak jak widzicie, o, są nawet, gdzie ja pokazuję, takie coś, jest takie coś. Więc to są po prostu różnego rodzaju modyfikowane briki.
Mm, tutaj są łuki, tu modyfikowane plejty i tego też jest dużo. To trzeba będzie to później dalej porozdzielać. Mm, tutaj takie zakończenia, też jakieś konektory, tam dalej są slopy i też chyba wedge. Mm, co tu dalej mamy? E, ośki, tutaj też jakieś technikowe, tam są akcesoria razem z jakąś pajęczyną. Także tak to mniej więcej wygląda. A tu są takie bardziej budowlane rzeczy. Zwykłe briki, zwykłe plejty, podwójne. Tutaj są też technikowe połączenia, aksle, cyk. No i mamy jeszcze te figurki i figurki i yy, plejty po prostu, base plate'y, koła. To wszystko, te wszystkie większe elementy, które były czyszczone w poprzednim odcinku, to one sobie na razie leżą tutaj i to później dalej będę segregował. Tutaj stoją dwie torby z kolejnymi miksami, to też Wam tak pokażę mniej więcej. E, tutaj jest właśnie miks trzykilowy, trzy i jeden kilograma. Tak mniej więcej on ważył. E, kupiłem go lokalnie, bo był strasznie tani. E, kosztował sto czterdzieści złotych, zapłaciłem za niego sto dwadzieścia. E, zobaczymy, co tutaj będzie. A tutaj trochę większy miks. E, pięć kilo chyba, czy pięć i pół, coś takiego. Trochę więcej tych części jest tutaj. E, I z tym zrobimy sobie kolejny odcinek. Wydaje mi się, że połączę po prostu te dwa miksy ze sobą, żeby to po prostu zrobić za jednym zamachem. E, no, więc to taki spoiler jest, e, że o tym będzie kolejna seria, e, pracy z miksem. E, a teraz posortuję sobie to. E, posortuję sobie to, dokończę, powkładam, porozdzielam do kubeczków i przejdziemy do zakończenia, do jakiegoś podsumowania. Dobra, dobrnęliśmy jakoś do końca z tą segregacją. Trochę tego było, powiem Wam. Myślę, że jakieś sześć i pół kilo tutaj jest klocków, mo-, może sześć. Ciężko mi tak powiedzieć, bo nie ważyłem tego. Na timelapsie wygląda to szybko, że, że szybko się to robi. Ale ja to robiłem jakieś sześć godzin, tak z przerwami. No ale udało się. Mamy posegregowanego naszego miksa na większe kategorie. Zostały nam jeszcze te baseplate'y i większe części, ale to już jest tam pikuś. Największa robota to była właśnie tutaj, przy tych pojemnikach z, z kolorowymi klockami. W kolejnym odcinku myślę, że zajmiemy się e, segregacją tego już na poszczególne e, na poszczególne rodzaje i myślę, że od razu będziemy też to katalogować. Pokażę Wam, jak ja kataloguję, w jaki sposób wprowadzam klocki do swojego sklepu. Myślę, że będziemy robić to częściami, w sensie nie zdążę wszystkiego zrobić na jednym filmie i pewnie będzie podzielony na dwa, trzy, może cztery filmy, ciężko powiedzieć. Po pierwszym odcinku powiecie, czy w ogóle Wam się podoba taki, taki sposób, czy taki typ filmów właśnie, gdzie ja wprowadzam te klocki, liczę, sprawdzam, oceniam jakość i tak dalej. Więc taki jest plan na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie komentarz, łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, siema.
All I want, all I want, me and you, and you.